Dobra, może tak do dołu zejdę lekko. I teraz postawię to łóżko. Cześć, z tej strony dealereq i witam cię w kolejnym odcinku z Minecraft Ferajna na naszym kanale. Jeżeli nie subskrybujesz, zmień to teraz. Dlaczego? Dlatego, że ten kanał rządzi. Jak widzisz, tu są najnowsi widzowie. Być może będziesz w kolejnym odcinku, jeżeli zasubskrybujesz teraz i zostaw łapkę w górę koniecznie, ponieważ dzisiaj będzie epicki odcinek, w którym zdobędę, mam przynajmniej taką nadzieję i taki plan, najrzadszy, najnowszy surowiec z Minecraft jeden szesnaście, czyli neteryt. Więc jak widzicie, jesteśmy pod moim domkiem i przygotowałem bardzo dużo wełny, <laughs> owiec e, i drewna trochę jeszcze mam e, i będę chciał właśnie zdobyć za pomocą tego e, wszystkiego e, po prostu ten neteryt. Jak to jest możliwe? Przecież neteryt się wykopuje, e, dealer. Nie wiesz o tym? Otóż wiem. Aczkolwiek znam także super fajny sposób, który przed chwilą wyczaiłem, wpisałem sobie e, the most efficient way to find netherite i udało mi się. Znalazłem, słuchajcie, super fajny, można powiedzieć lifehack, jak zdobyć ten najcenniejszy, najrzadszy surowiec, który jest lepszy od diamentowych narzędzi, diamentowego wszystkiego. E, co prawda potrzebujemy diamentów również, żeby wykorzystać neteryt, ale o tym wszystko w dzisiejszym odcinku, ponieważ dzisiaj to będziemy robić. Najpierw jednak będę chciał nareperować mój diamentowy kilof, e, tak żeby móc szybciej, e, wiadomo, wszystko robić. Jak widzicie, bądź nie widzicie, zrobiłem sobie drugie piętro. Teraz już widzicie. <laughs> Mam drugie piętro z magazynem, z nowiutkim, świeżutkim kowadłem, który teraz wykorzystam po raz pierwszy. Ulepszyłem także z książek, które miałem, e, mój niesamowity kilof i zrobiłem potki na odporność na ogień. No, wydaje mi się, że to się przyda w dzisiejszym odcinku, e, no bo będziemy przylatać po neterze. No i tak, o co chodzi z tymi łóżkami? Już wam mówię. Otóż, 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 po pierwsze, będę potrzebować bardzo dużo drewna, bardzo dużo wełny. E, I mam, no dobra, tyle łóżek. Nie wiem, wątpię, że mi starczyło. Okej, wątpię, że tyle łóżek też mi starczyło. Najwyżej, słuchajcie, tak, będę chciał wziąć dużo drewna z sobą oraz dużo... A, tak wyskoczyły też się niestety nożyce. I będę chciał także wziąć dużo wełny, będę robić sobie to w neterze na miejscu, myślę, że jedne nożyczki starczą. No i tak, wykorzystamy właściwość taką, że w neterze łóżka wybuchają. A co nie wybucha? Nie wybucha neteryt. Tak jest. I właśnie w ten sposób będę starać się znaleźć neteryt. E, tylko, gdzie są moje nożyce? Hej, ja zrobiłem nożyce. Czy, czy, a, tu są nożyce. <laughs> Jestem ślepy, wybaczcie mi, okej? Dobra, zbieramy wełnę, dużo, dużo wełny, ponieważ dużo, dużo wełny wykorzystamy za chwilę, więc dobra, tej wełny mam już trzydzieści, czterdzieści, Dobra, tyle chyba starczy, tak tego drewna mi nie wystarczy, dobra, więcej, więcej wam podobnie. Lecimy do Netheru, po prostu. Jestem mega podekscytowany, ponieważ nie testowałem jeszcze na żadnym świecie tego netherytu. Nie mam pojęcia, jak działa netheryt, wiem tylko, jak go zrobić, wiem, że jest lepszy od diamentów i możemy zrobić z niego wszystko. Jeszcze nie postanowiłem, co zrobimy właściwie z tego netherytu, więc e, wszystkiego się dowiemy w dzisiejszym odcinku. Subskrybuj, żeby nie przegapić naszych następnych odcinków, gdzie będziemy robić pewnie kolejne rzeczy z netherytu. No a teraz musimy zasuwać super daleko, ponieważ niestety początek netheru w Ferajnie wygląda tak, że to jest stary nether. W momencie, kiedy dotarliśmy już do nowego netheru, musimy zejść na poziom, na którym występuje netheryt. Na przykład taki poziom siedemnasty, bo wydaje mi się, że od dwudziestego do poziomu do zera. Nie, nie wiem, dobra, okej, powiem wam szczerze, nie pamiętam, na którym poziomie yy, występuje netheryt najczęściej, ale na pewno występuje na siedemnastce takiej, bo lekko wyżej niż e, diamenty. Więc jestem na dwudziestej jedynce, na dziewiętnastce i na siedemnastce. Super. E, I tak, e, ja na początku będę chciał pokopać tak lekko na boki, po prostu wszędzie, bo to jest, okej, the way, to jest sposób, żeby troszeczkę, wiecie, tutaj sobie roz... rozejrzeć się, bo może an, a tu, a dusz e, trafię, nie, no nie trafię, nie trafię, dobra. Netheryt jest podobno e, najtwardszym materiałem, no wiadomo, poza bedrockiem, e, więc kopie się go chyba dłużej niż e, obsydian, ale co mnie bardzo stresuje, to to, że ja go nie zauważę. I po prostu wszyscy będziecie pisać mi, e, dealer, miałeś ten netheryt, halo, nie zobaczyłeś go. E, a to, to nie jest netheryt, dobra, wszystko wygląda tak podobnie, żeby to nie jest ogólnie netheryt, to czego my szukamy, to muszę sprostowanie zrobić wielkie. My szukamy antycznego, o kurczę, dobra, na pewno nie tego, antycznej lawy nie szukamy. E, antyczne szczątki, nie wiem, jak to przetłumaczyć, jakieś ruiny, e, no coś takie, jakieś antyczne rzeczy z kamienialiny, czy coś, które po wykopaniu i przytupieniu możemy przerobić na netheryt. No dobra, więc e, okej, co teraz dalej? Udało nam się więc to zrobić. I teraz musimy stawiać po prostu łóżko. Ja się delikatnie zasłonię, klikam i wysadza się wszystko dookoła. Nie wiem, czy nie byłoby smart sposobem pójść troszeczkę niżej, a, niż to zrobiłem, bo w sumie skoro tak kopię, kopię, a dobra, na razie spróbujemy tutaj, ok? Wysadzimy pięć łóżek, jeżeli się nie uda, co jest bardzo możliwe, widziałem, jak gość prezentował na Creative Mode, czy na, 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 na tym, na Spectatorze, jak rzadko występuje netheryt, więc to jest bardzo możliwe, że się nie uda po pięciu razach nawet, ale o kurczę, dobra, dobra, ja zasuwam z tej lawy, ona jakoś bardzo szybko pływa, co mnie trochę zniechęca. Ciekawe czemu. Dobra, może tak do dołu zejdę lekko i teraz postawię to łóżko.
No nie gadajcie! Zginąłem, bo się nie zasłoniłem, ale lipa! Ale lipa! Jeszcze kurczaki! Co się stało z moim łóżkiem? Czemu tu spawn point? Jak dobrze, że ktoś ustawił to keep inventory true, ale trochę cheatersko. Wow! Czemu tutaj jest spawn ferajny? Co jest grane? Obok kurczaków i tych wszystkich farm, jaka masakra. Niedobrze. Dobrze, że przynajmniej jestem obok tego portalu Netheru i spadam znowu, ale to nie widzi mi się za dobrze, bo to jest daleko. Muszę iść znowu przez kilka minut solidne. Auć! I się jeszcze palę. Ekstra. Dobra, muszę się bardziej zasłaniać przed netherytem. Nie! Jeszcze dwie! Spaduwa! Może to nie jest najmądrzejsza rzecz, jaką robię, ale się kopię hardkorowo w dół, żeby dojść do tego poziomu legendarnego <gasps> siedemnastego. Nie! Czemu ciągle czekam? To jest jakaś masakra. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Dobrze i jesteśmy już na tej osiemnastce, siedemnastce, szesnastce. Dobrze. Więc tak, na początku zrobię delikatny tunel. Tak o. Wydaje mi się, że ogólnie to miałoby sens, żeby robić to chunkami, aczkolwiek nie wiem, jak te chunki właściwie działają um, no, w netherze i czy to się przekłada tak samo jak diamenty, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, mój i Doknesa najlepszy sposób na szukanie diamentów. E, tak, jest epicki, ale nie wiem, czy on się sprawdziłby w netherze na, mm, na, na netherycie. <laughs> Jak mówię zawsze to samo, to działa to dla mnie jak, dla mnie jak masło maślane. E, dobra, znalazłem na pewno kwarc, który mi się no, nie przyda teraz na pewno. Fajnie, że jest exp, ale no nic poza tym. Boże, ile tego kwarcu naprawdę. E, jeżeli ja znalazłem te szczątki antyczne, to i nie zauważyłem, to naprawdę możecie, możecie mnie zhejtować i, i pobić w komentarzach. E, dobra, nie wiem. Nie wiem, co się dzieje, po prostu rozwalamy może łóżka. Tym razem chowając się. Okej? Będziemy się chować. Może nie tak. W sensie jakoś tak muszę bliżej chyba podejść niestety. Okej, i tak. O. Aj, okej. Okay. <gasps> Mamy to! Pierwsze łóżko tutaj, o nie, podpaliłem się. Jeżeli teraz zginę, jeżeli teraz zginę, nie, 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 nie mogę teraz zginąć. Znalazłem to, należy mi się, przestań się palić. Okej. Super. What? Ej, jako pierwszy na ferajnie znalazłem neteryt, ale się jaram. Dobra, więc niestety nic z tym nie zrobię. W sensie mogę to wykopać, ale muszę znaleźć co najmniej cztery, żeby to miało jakiekolwiek użycie. Ej, ale epicko, że pierwsze tutaj... Okej. Szybciej poszło niż myślałem, więc mam jeden. Ja y, wypiję tę potkę. Czemu ja nie wypiłem wcześniej potki? Wywalę od razu butelkę. Zrobiłem te potki, nad tym odcinkiem się męczyłem.
A, kiedy w ogóle nie korzystałem tego. Dobra, super, mamy dwa. Niestety były tutaj tylko dwa. E, maksymalnie mogą być, z tego co mi wiadomo, e, trzy bądź trzy chyba. Trzy, trzy, trzy mogą być maksymalnie. No a e, taka użyteczna ilość to cztery, więc tak. Nie wiem, czy one mogą być obok siebie jakoś bardzo. Wow, widzicie to, mamy to, udało się, ale się jaram. Dobra, więc e, nie wiem, czy one być mogą... Masło, co, co, mi się język. Nie wiem, czy one mogą być obok siebie, więc ja się po prostu może troszeczkę przekopię dalej i spróbujemy znowu zrobić tą metodę łóżka, która jest przekozacka, wow, ale to fajnie zadziałało. Mm, czekajcie, gdzie, gdzie ja jestem? Czy ja dobrze idę? Chyba tak, chyba tak, dobra, więc y, bierzemy łóżko, znowu. Mm, położę więc to. Ja zrobiłem z cobblestone'a, co było, nie, nie wiem, czy to jest jakiś, jakimś dobrym sposobem specjalnie, czy nie. Okej, wysadziło się. Tym razem nie obrywam przede wszystkim, bo mam potkę na ogień, co jest ekstra. Ale też nie znaleźliśmy tego obecnie. O, proszę lawa, dobra, ja spadam stąd może. Lepiej, e, dobra, więc wychodzę tutaj i pokopię się może w tą stronę i robimy to samo. Tunel, jeszcze tak lekko rozkopię. Oświetlenia nie ma, nie ma. No dobra, no to czas na użycie metody łóżkowej. Więc ja tam może zrobię tak. Tam gdzieś położę daleko łóżko. Okej. Kładę się i wszystko się wysadziło. Niestety nadal bez efektu. Kopię, kopię, kopię. Trzymajcie kciuki, bo teraz wysadzimy znowu to łóżko. E, tam jest chyba lawa, dobra, to ja może pójdę o, o, o tu, tu wysadzimy to łóżko. E, biorę więc łóżko do ręki. Trzymajcie kciuki w komentarzach. Napi- zostaw łapkę w górę na powodzenie. I go! I... Nope. Nie ma jeszcze lawa. Dobrze, że mam ten fire resistance naprawdę, bo byłbym po prostu... Chciałem powiedzieć w piekle, ale w sumie już jestem w piekle. Najważniejsze, że nie mogę powiedzieć, że ten odcinek skończy się failem, bo no, coś znalazłem, okej? Coś tam jest. E, więc kładziemy łóżko ponownie i go! E, uuu, mamy! Mamy! Trzy, czekajcie, mam trzy, o nie, to nadal jest za mało. Bo to jest pojedyncze, ewidentnie to jest pojedyncze, no nie? Bo nie styka się z niczym, nie, dobrze. Może jakoś na ukos może się stykać. Chociaż wątpię. Mój kilof, taki dobry, jest prawie rozwalony, ile ja kopałem. To nie wiem, czy było dobrym pomysłem, ale po prostu muszę, muszę mieć go pierwszy na ferajnie. Eee, czy, czy, dobra, słyszałem, że to się ponoć nie pali w lawie, ale wolę nie testować. Napiszcie mi, czy to się nie pali w lawie, naprawdę. Eee, i się udosi. Dobra, więc e, idę dalej, idę dalej, idę dalej, dobra. I jeszcze tylko jedno do znalezienia. Ale zobaczcie, że naprawdę się dużo kopię, jak widzicie po moim kilofie, a nie znalazłem żadnego tak normalnie, tylko i wyłącznie jak wykorzystywałem łóżko, mogłem coś znaleźć. Przekichane, dobra, bierzemy łóżko, które jest już ostatnim naszym łóżkiem.
Yy, I spróbuję więc to postawić. Gdzieś tam daleko. Nie powinno mnie zabić. Lecimy. O, i... Ha, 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 nie ma. Niestety chyba nie ma. Myślę, żeby zauważył. Dobra, mamy na szczęście dużo drewna i wełny, więc lol, zaraz coś zrobię. Boki troszkę, ale no, nie wiem, mi się bardzo, bardzo podoba ta naprawdę łóżkowa metoda. E, ponieważ jest inna i ciekawa. Gdzie, gdzie jest moje drewno? Tam jest drewno! O mój Boże, już się bałem, że je, nie wiem, spaliłem czy coś. Przecież robiłem crafting, jak mogłem spalić. Dobra, więc zrobimy tych łóżek tyle, ile będę mógł zrobić po prostu. Więc tak, zamiast tego, zamiast tego, zamiast tego, zamiast tego, tego yy, i tego. No i, i tego jeszcze. Dobra, du- dużo, dużo łóżek rzeczywiście. Więc wywalę też to i cobblestone. No i spróbujemy jeszcze kilka razy. Może nie tam, bo tam jest lawa. Okej. Pyk! I nope, nie tym razem. Dobra. W ogóle moja potka, jeszcze dwie minuty tylko. Niedobrze, bardzo niedobrze. Próbujemy jeszcze raz. I pyk! Te, też, też nie, też, też nie. To niestety nie jest to. Okej, dużo wybuchów w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. E, a tak mało tego znalazłem. Dobra, lecimy dalej. Chyba tam było! Chyba tam było, ale jest tyle lawy! Dobra, mam jeszcze tą potkę przez półtorej minuty. Muszę zdobyć to w półtorej minuty. Tu gdzieś to było, widziałem to. To jest to? Czy to jest to? I czy to się... Nie, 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 ja tego nie znajdę w ten sposób, ale lipa. Gdzie ja jestem? Okej, to gdzieś było tutaj. Mógł, mógłbym przysiąc, że to widziałem przez chwilę. E, antyczne rzeczy. Nie. Nie, serio. Dobra, ta lawa mi to uniemożliwia totalnie. Ja nie wiem, jeżeli to tu jest... O nie, czy to jest jakieś większe jezioro lawy? O no, jest źle. Gdzie ja jestem? Jeszcze mam tej potki trochę, ale za mało. Muszę zaraz się napić kolejnej. Jezu, jak to jest głęboko! Jakie ogromne lawowe... Co się, co się dzieje? Dobra, wyłączę tą siatkę. Muszę, muszę... O, o, muszę wypić już to, bo mam tylko dwadzieścia parę sekund. Piję, dobrze i ja muszę stąd zwywać po prostu. Bardzo dużo lawy i mimo, że ona mnie nie bije, to naprawdę jest bardzo irytująca, bo mi zaśmieca ekran, sprawia, że jestem super wolny, zewsząd wypływa. Co, co jest? Co jest z tą lawą? Znaczy wiem, że jestem w netherze, wiadomo, nie, nie powinien się dziwić, że jest lawa, hello. Ale jednak, ile, ile można? Dobra, już ci kończy kill off! Ale to tak bardzo mi się nie opłacało, zrobiłem to tak mało wydajnie. Yy, mam pełną tego świadomość, ale no muszę być pierwszy, okej? Muszę, muszę. Dobra.
Nie, nie, nie ma. Okej. <laughs> Wkopałem się, wkopałem się idealnie, ale ekstra. Dobra, mamy... Ile to będzie? Jedna? Okay. To, to też jest, to, to też jest, tak, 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 dobrze. Dwie ekstra. <gasps> Trzy, to jest najlepsze możliwe złoże. Trzy, tak? Okej. Więc w sumie mamy sześć. Sześć tych ruin. Brakuje mi tylko dwóch, teoretycznie, żeby mieć osiem. Czyli móc zrobić dwie epickie czarne rzeczy. Trochę kusi. Trochę nawet bardzo, ale... Ale nie. Nie zrobię tego. Mam dosyć! Nienawidzę Netheru. Jest najgorszy. Ale dobrze, że już po wszystkim pokażę wam może coś przyjemnego w takim razie. Przede wszystkim e, pojedziemy nową kolejką, w sensie kolejką, która została rozbudowana i e, można się teraz dostać do mojego domku bezpośrednio kolejką ze spawnu, co jest po prostu wielkim bajerem. E, ale po drugie chcę wam, moi drodzy, no pokazać to najważniejsze, musimy przetestować to nowe narzędzie, czy narzędzie po prostu z netherytu. E, więc zrobimy, myślę, kill-off, ponieważ kill-off jest chyba najłatwiej zmierzyć, tak mi się wydaje. E, I myślę, że go też zenchantujemy, przecież mam wysoki level, ale epicko, jaram się mega. E, I tak, patrzcie, nasza kolejka prowadzi dalej do przodu, tak, zapowiada się już długo, już to przez kilka dni powstawało powoli, ale tak, już to funkcjonuje. I szczerze mówiąc, po raz pierwszy jadę teraz od początku do końca, bo ja dojechałem wcześniej stamtąd. E, I dostaniemy się do mojego domku, do środka, co jest po prostu super, super wygodne. E, o nie, nie, był mały fail, ale przyjechaliśmy i jesteśmy w moim domu. E, no i ekstra. E, mam piecyk, mam wszystko, co jest potrzebne, e, więc e, robimy to. E, to się będzie przepalało tutaj, okej. Okay. Wiem, drewnem palę, jest tylko za chwilę wszystkie, wszystko na pochodnie poszło, dobra. Musiałem e, wziąć do netheru pochodnie jeszcze. E, więc pyk, to też się przepala tutaj. E, szkoda, że law, oczy magmą nie można pod, przepalać, no nie, nie, szkoda, bo naprawdę byłoby fajne. I to na szczęście szybciutko się przepala i dostajemy teraz takie coś jak Netherite Scrap. I e, no cóż, to Netherite Scrap dużo nam się nie przyda, bez złota, na szczęście złota mam troszeczkę. No i będę musiał to wykorzystać, mam już cztery netherytowe scrapy, nie mam pojęcia, jak to przetłumaczyć. I mając cztery, możemy połączyć to z czterema sztabkami złota i zdobyć jedną sztabkę netherytu. Tak, moi drodzy, to jest pierwsza sztabka netherytu na Ferajnie, ale epicko, ale to jest fail, jeżeli to nie jest pierwsza sztabka netherytu, ale chyba jest. E, Okej, więc mamy tą sztabkę netherytu, no i cóż, teraz wystarczy, że e, połączymy sztabkę netherytu na przykład kilofem, albo czymkolwiek innym. Ja zrobię nowy kilof, bo nie mam zamiaru starego kilofu już reperować, za dużo w niego wpakowałem mamony. E, już mam dosyć, w sensie fajne enchanty i w ogóle, ale trzeba, trzeba nowy rozdział zacząć, chyba że... Chyba że go reperuję naprawdę, ale nie no, nie wiem, czy mi się to opłaca. Jakby enchanty ma okej, ale, ale nie, ja zrobię to od nowa, nowy kilof z netherytu, pyk, bo czy ja mógłbym zmienić ten kilof na ten netherytowy? Teoretycznie bym mógł, ale straciłbym enchanty i tak, ale byłby...
Cały! Nie byłby zniszczony kompletnie. To całkiem niezły deal, ale dobra, ten zostawię kill off. Zrobię ten. Mamy netherytowy kill off. Jak szybko rozwala? Rozwala sześć, to rozwala... A nie, to, to jest atak. Atak, sorry. Dobra, jeszcze go zenchantujemy. Chociaż może niezenchantowany tak kopię. Ej, kopię jak zenchantowany kill off diamentowy delikatnie. Do, no dobra, jest fajny. No ale przecież chcemy go zenchantować, no nie? Najbliższy enchant będzie w domu Doknesa. Mamy jeszcze jakieś resztki lapisu, więc lecimy do Doknesa. Mógłbym jechać teoretycznie kolejką i, i też dałoby się, no ale już byliśmy na spawnie, chodźmy do Doknesa. Przetestujemy jego enchant. Jeszcze go nie testowałem w życiu chyba, tak mi się wydaje, że nic nie testowałem jeszcze na nim. E, bo wszystko wcześniej enchantowałem, ten kill off, no, no kill off musiałem z książek, no nieważne, dobra. Lecimy do Doknesa. Szkoda, że nie ma jakiegoś wejścia z tej strony. Bardzo, bardzo by się przydało. Doknes, ja naprawdę polecam ci, zrób, zrób wejście od tej strony, będzie mi bardzo miło. E, więc robimy najlepszy kill off w Minecrafcie ever. Przynajmniej e, najlepszy spośród tych kill-offów, które ja widziałem. E, więc łączymy netheryt i lapis. I będziemy mieli efficiency cztery i fortune trzy. Co? Mamy tutaj fortunkę, ale epicki kill-off. E, Wow, boję się tego przetestować, naprawdę. Boję się, jak to szybko będzie kopać. E, nie no, musimy sprawdzić, no nie, jakby zrobimy to teraz. Uwaga, kopię się w dół, czyli coś, czego nie wolno robić. Mam jeszcze, dobra, najwyżej wpadnę do lawy. YOLO! O, o, okej, okay. To kopię tak. Czekajcie, jakby, jak kopię... No dobra, okej, okej. To ma efficiency cztery, efficiency trzy. To kopię tak. To kopię tak. YOLO! Okej, ma mam nadzieję, że się... Nie no... To jest spoko, nie? Jest git. O nie, miałem nadzieję, że będzie lepiej. Liczyłem, że to będzie jakieś nie wiadomo co. Mam nadzieję, że to się nie niszczy za szybko i będzie mi starczało na długo. Zwłaszcza, że to jest fortunka. To by się przydało. Bo domyślam się, że też tego jakoś łatwo nie nareperuję. Będę potrzebować pewnie znowu... O wow, ile, ile węgla, ale ekstra. Będę potrzebować pewnie tego znowu neterytu, żeby to nareperować, więc liczę, że tego nie będę musiał reperować tak szybko. No właśnie, więc cóż, nie, nie wiem, czy było warto. Sami ocencie, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, o tym update'cie. Mi się bardzo podoba, że jest. E, Ciężko było to zdobyć, naprawdę. To było... To zużyłem prawie cały mój kill-off i masę łóżek. I dużo czasu. Dosyć. No, takie pół godzinki to było ponad lekko. Bez cięć. E, więc dzięki wielkie za obejrzenie do końca odcinka. E, jestem Dealer, subskrybujcie mnie koniecznie e, na obu kanałach. Cześć!